Witajcie.
Witajcie! Ja mam na imię Roksana, a to mój mąż.
Andrzej.
Jesteśmy małżeństwem od dwudziestu dwóch lat. Mamy trójkę dzieci, dwadzieścia, siedemnaście i dziesięć lat.
Mieszkamy w Oławie i prowadzimy Fundację dla Rodziny.
Chcielibyśmy Was dzisiaj zaprosić na randki małżeńskie. A to dlatego, że spotykam się z niektórymi z Was i mówicie, że właśnie takie randki to fajny czas. Dlatego pomyśleliśmy sobie, że będzie taka okazja dla niektórych odświeżyć, a dla niektórych przeżyć pierwszy raz.
Tematów będzie siedem. Pierwszy temat to temperamenty. Kim jestem, jaki mam temperament, dlaczego tak się zachowuję? Jeśli poznasz siebie, łatwiej ci będzie poznać i zrozumieć drugą osobę.
Drugi temat to języki miłości. Jak chcielibyśmy być kochani? Co do nas najbardziej przemawia? Kiedy czujemy się właśnie najbardziej przyjęci?
Trzeci temat to konflikty. Co robić, gdy się skonfliktujemy, gdy się zagotuje w nas, kiedy pójdą epitety? Jak do siebie wrócić, jak nie odchodzić od siebie?
Czwarty gorący temat to pieniądze, czyli jak je ogarnąć w naszym domowym budżecie i jeszcze nauczyć dzieci gospodarności.
Kolejny temat to dzieci. Jak je wychowywać? Dla kogo je wychowywać? Czy dla siebie, dla innych? Jak wychować dzieci odpowiedzialne, pewne siebie, które będą szły przez życie odważnie, pomagając także innym.
Kolejny gorący temat to seks, czyli jak się w nim spotkać, jak uczynić z niego siłę, motor działania naszego małżeństwa. Co potrzebujemy w swojej kobiecości i męskości, aby się spotkać.
Ostatni temat to konserwacja małżeńska. Jak dbać o małżeństwo, żeby tam ciągle było właśnie gorąco, żeby były i uczucia, i emocje, żeby chciało nam się być ze sobą, żeby było nam po prostu ze sobą dobrze, przyjemnie i radośnie.
Zanim zasiądziecie do randki, zachęcamy, abyście przygotowali sobie miłe, spokojne miejsce, aby zapewnić dzieciom jakieś zajęcie, a najlepiej, żeby już spały, abyście może mieli ze sobą jakieś ciastko, herbatkę, tak jak mówiłam, aby to był taki czas typowo dla Was. A tym bardziej, że na tych filmikach będzie moment, kiedy właśnie będzie, sugerujemy jakieś pytania, a Waszym zadaniem będzie porozmawiać sobie o tym. A to wszystko po to, żeby się ze sobą spotkać.
Aby skorzystać z całego cyklu randek małżeńskich, trzeba się po prostu zapisać, wypełnić formularz zapisu, link znajdziesz w opisie i to będzie znaczyło, że właśnie rozpoczynasz, rozpoczynasz ten kurs, będziesz otrzymywać maile, w których będzie link do kolejnych filmów, będziesz otrzymywać maile, w których będą linki do testów, a także pewne tygodniowe wyzwania. Także zapisz się i zarezerwuj sobie czas ze swoją żoną, ze swoim mężem, po prostu umówcie się na randkę.
Zapraszamy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.